Mówię coś, działa. Tylko zobacz, czy nagrywa.
Nic nie mów.
Jest wpięty kabelek, ten jack, wiesz. Weź słuchaweczki do uszu. Dobrze?
Ojej, mega, mega, ale
Jest, mega. No to o to mi chodziło. Czyli tak robimy. Wskakujemy, nagrywamy, wyskakujemy.
teraz mówisz teraz o twoich relacjach intymnych, czy o czym ty mówisz?
Cieszysz się? Cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór, dzień dobry. Jak się masz?
How are you? Tak po amerykańsku, tak? Fine, thank you.
Wczoraj oglądałem fajny kabaret, tam było właśnie o tym, jak ludzie jadą na tydzień do Ameryki i potem świrują, że nie wiedzą, jak jest kawa, że idą do coffee.
Aha. Aha. Okej.
No tak, tak. Chociaż tych wtrąceń jest dużo.
Kabarety, to jest świetna rzecz.
My teraz, jak pracujemy z takimi dużymi markami, które obsługują kawy, hotele, restauracje, wiesz, tam są tylko coffee cornery, tam nie ma kawiarenki firmowej, tam jest coffee corner, nie?
Wiem.
Więc
I możesz sobie też tam czasem zjeść brunch.
dobra. Od razu do newsów.
Od razu.
Mam newsa z Katowic.
Który? Z łóżkiem?
Tak.
Dawaj.
To nie jest z łóżkiem. I nie spoileruj.
Ja widzę łóżko w tytule.
Popatrz, masz mieszkanie.
No mam.
Masz w nim 2, 3 pokoje na przykład, nie? Masz takie mieszkanie.
I mam kawę i wodę i też sobie ją wezmę, no.
Masz. Macie mieszkanie 2-, 3-pokojowe, 4-pokojowe. No i wynajęliście wszystkie te pokoje. Ale czujecie niedosyt.
Jest popyt dalej.
I nagle otwieracie sobie drzwi do garderoby, do szafy. I myślicie sobie, może ktoś to wynajmie.
To jest to logiczne. Normalny ciąg myślowy.
I wrzucasz na OLX-a ogłoszenie, że wynajmiesz pokoik. Pokaż, Konrad, jak się pisze pokoik. P, O, K, O, J, I, K. Taki pokoik.
No, za 600.
Ukazał się za 600. Umeblowane? Tak. <laughs> Rodzaj pokoju jednoosobowy. Preferowani osoby pracujące. I tam w ogłoszeniu autor sobie pisze, że pokoik można wynająć, że w tym mieszkaniu jest kuchnia, łazienka, jest Wi-Fi. Oczywiście nie ma okna, no bo to jest schowek na ciuchy taki sobie, ale wstawił tam łóżko do tego schowka. I co? I zrobiło się, ile tam jest tego metrów? 2,5 czy 3 metry?
2,5.
2,5 metra.
No.
Chyba się przebiłem z metrażem do wynajęcia.
Fajnie. Co? Znaczy, no widzisz, no i tutaj możemy wreszcie dyskutować. Bo wcześniej ja pokazywałem luksusowe apartamenty 7-metrowe, gdzie był kibel, prysznic, wszystko, gdzie była kuchnia. A to, no cóż,
Jak się nie ma lubi tego, co się lubi, to się lubi, co się ma.
zależy jak patrzeć znowu. Jeżeli ktoś ma taką kolekcję butów drogą jak ty, no to teraz jeżeli jedna osoba potrafi dawać dziesiątki tysięcy złotych tam przechowywać i nagle ktoś jest niegodzien w takim miejscu żyć, a kto inny tam daje drogocenne ciuchy, no to nie jest może takie to złe.
No tak.
Z drugiej strony, no widziałem już lepsze miejsca do spania <laughs> i życia.
Nie, tam było takie w ogóle, żeby zachęcić do wynajmu, był taki fajny opis, że to jest ewidentnie dla kogoś, kto tylko się ma przespać i że
Mnie interesuje, jaka to jest kaucja, żeby tego nie zniszczyć.
nie ma kaucji.
Gratis to uczciwa cena.
Stary, nie ma kaucji.
Nie ma, no to o czym mówimy?
To jest jak za darmo. I reporter któregoś tutaj z katowickich dzienników czy telewizji postanowił zadzwonić, podając się za zainteresowanego wynajęciem szafy za 600 zł <laughs> do życia.
No. No.
I pan mówi, już nieaktualne. Wynajęte. Po prostu wynajęte. Także brawo ty, który wstawiłeś szafę za 600 zł do wynajęcia. Brawo ty, który ją <laughs> wynająłeś.
No jest popyt, jest podaż, prawa rynku, tego nie pokonasz, no.
Tak. W zasadzie podpowiedzieliśmy deweloperom i różnym ludziom, którzy zajmują się nieruchomościami, flipami, nowy sposób na biznes.
Ja dopiero teraz widzę, ile kasy przepierdzieliłem, ja mam tyle szaf wolnych.
Nie? W każdej mógłby mieszkać człowiek.
Co oni robią w szafie? Nie żyją.
No tak. Przecież tu mam obok pomieszczenie jeszcze, niewykorzystane. Ja bym to... Tam ile...
Tutaj by mogło mieszkać dwie osoby jeszcze.
Tutaj też, ale tutaj wiesz, mamy drogi sprzęt, wszystko. Obok. Obok ten pokój ma ile? Tak, ten obok ma z 3 na 5?
Ale chcesz Artura wyrzucić, czy jeszcze dalej?
Nie, o, dalej, dalej. 3 na 5 będzie mieć, nie?
Okej. No, tak, oczywiście.
No to jest 3 posiadłości można by zrobić takie duże.
O, ja bym to podzielił na 3.
No ja mówię 3.
No, <laughs> aha, trzy posiadłości.
No, 3 posiadłości.
No już powoli myślimy tak samo. <laughs> Powiedzcie, co myślicie o tym, żeby wynająć sobie szafę za 600 zł i jeżeli uważacie, że to dobry pomysł na biznes,
Szafę. No dobrze, ale szafę z łóżkiem i półką, także to nie jest zwykła szafa. To jest
półka pewnie była, <laughs> tylko łóżko wstawił.
spersonalizowana szafa pod wymogi osoby pracującej.
Tak. Są zdjęcia, właśnie widzicie, jak to wygląda. Nie napalajcie się, nieaktualne, wynajęte. Także już trzeba czekać na kolejną szafę, na kolejną okazję na OLX-ie.
No cóż. <laughs> Dobrze.
Lecimy.
No to ja zapraszam cię do mojego pierwszego newsa.
A, bo ja chciałem...
To jest news z kategorii, którą ja bardzo lubię. Kategoria kobieta.
Nie. To nie jest news z kategorii, którą bardzo lubi, kategoria kobieta.
Co?
News w kategorii biust. Który jest w kategorii kobieta.
Dobra. Elementem kobiety. Dobrze, dobrze. Otóż, zgadza się wszystko.
Ale zgadza się.
Jest sobie taka 27-letnia Australijka. Mieszka sobie w Australii i
No, dlatego Australijka.
nie każda Australijka mieszka w Australii.
A, no tak.
Także warto to podkreślić, tak?
A jednak.
Także pewnego dnia zauważyła, że... <laughs> Tak, pewnego dnia zauważyła, że biust jej rośnie. A <clears throat> jak wiemy, czasem jest tak, że nastolatki już mają takie całkiem pokaźny biust, a czasem to jest proces opóźniony. Czasem po 25 roku życia, czasem jeszcze później. Różnie to bywa. Moja żona na przykład czekała na mnie, żeby to się wszystko tam poukładało.
I woke up this morning and I felt like my boobs were bigger.
Ale ona zobaczyła, że nagle biust jej rośnie, więc mówi fajnie, fajnie. No i tak patrzy 27 lat.
Ile miała lat, jak się założyła?
Znaczy to było troszeczkę wcześniej.
Aha. Okej.
Nagle zauważyła, że coraz większy, coraz większy. No ale w pewnym momencie zaczęło to przerażać, bo on nie przestał rosnąć.
Bo nie przestało rosnąć.
I w tym momencie mamy taką sytuację, że okazało się, że to jest choroba.
To jest ta Pamelia?
Tak, to jest Pamelia.
Tu jest jakiś link dodatkowy z TikToka, tak?
Tak, zobacz sobie, bo na TikTok jest najciekawszy.
<gasps> O Boże.
TikTok jest najciekawszy i Pamelia okazało się, że ma chorobę, która jest dosyć rzadka, ponieważ po prostu to jest choroba, która polega na tym, że piersi rosną bardzo, bardzo nienaturalnie dużo. I tutaj mamy konkretne liczby. W 12 miesięcy, czyli w rok, biust jej urósł od 100 cm, gdzie to już było bardzo dużo, bo 100 w klacie to już jest troszkę, do 131 cm. To tak dla porównania, jak ja trenuję rok na siłowni, to tam nie wiem ile, z 6 cm, 8, nie wiem, może 10, to jest maks.
Co, żałujesz, że nie masz tej choroby, tak?
Nie do końca. Ona ma z tym problem, bo ludzie na nią patrzą, bo kręgosłup ją boli, trochę się boi wychodzić, bo ludzie...
No raczej. I to jest nieodwracalne, to jest jakby co...
Pewnie się będzie dało to zoperować.
Aha.
Natomiast ona to przekuła w sukces, bo to jest happy news, tak? Więc po prostu choroba się nazywa gigamastia. Więc tą gigamastię ona sobie przekuła w plus, otworzyła TikToka i tam tak, przebiera się, no, pokazuje ten biust w jakiejś tam formie, ale też śmieje się z tego, że na przykład pokazuje ja, kiedy myślę o tym, żeby zoperować biust i moi fani, którzy tam potem się smucą, tak?
No to jest temat na TikToka, tak.
Więc ona zrobiła z tego sukces, jaki sukces? W tym momencie, kiedy to nagrywamy, ma 400 tysięcy obserwujących na TikToku. A to już jest całkiem niezły wynik.
No.
My mamy 20 kilka tysięcy, może po 30.
Lepszy niż nasz. A jacy jesteśmy super, no.
Tak, więc Pamelia zrobiła z tego jakiś tam sukces. Natomiast na szczęście ma mniejszy biust.
Ale na szczęście mamy mniejszy biust. Nie no, biust.
Życzymy jej zdrowia, żeby ten kręgosłup trochę odciążyła pewnie operacyjnie.
No tak, oczywiście.
Natomiast fajne jest to, że z tej wady zrobiła zaletę i sobie...
No.
Ja liczę na to, że potem ona sobie ten biust trochę pomniejszy, a na TikToku wymyśli sobie taki content, który się będzie opierał już, no nie mówiąc o cycki, tylko to sobie tam coś wymyśli swojego.
Ale nie oszukujmy się, ludzie zawsze będą kojarzyć z jednym.
No, pewnie tak.
I pamiętać korzenie.
Nie, no jasne, że tak, ale na tych korzeniach można budować coś bardziej sensownego, nie?
Na tych piersiach.
Tak.
Wiele kobiet ma kompleks związany z piersiami. Ty w ogóle nie uznajesz małych piersi, prawda? Sportowych.
Ja nie chcę odpowiadać na to pytanie.
<laughs> Okej, czyli wiemy, że nie uznajesz.
No.
Co jest błędem, tak?
Nie jest tak.
Bo
Nie jest tak, bo jeżeli nie muszę jakoś specjalnie z nim obcować, to przecież <laughs> nie będę się tutaj...
co masz to gdzieś, że idzie sobie po Katowicach dziewczyna z mniejszym biustem. Rozumiem.
Nie chciałem ani oceniać biustu, ani chciałem, żeby ktoś oceniał moje podejście do biustu. Dziękuję.
Okay.
I pozdrawiam wszystkich słuchaczy i słuchaczki.
Ja nie chciałem w ogóle go oceniać, tylko go tutaj przywołać, ale okej.
No. No.
Nie ma czegoś takiego za mały biust.
Dobra, ale mówisz tak, bo Aga też ma biust.
No tak. Na pewno jest nam łatwiej w takich tematach dyskutować niż w innych sytuacjach.
No właśnie, więc ma... No oczywiście, no.
Ale o ile masz biust sportowy mniejszy, mniejszą miseczkę, to są push-upy, są możliwości, żeby, wiesz, jakoś tam wizualnie to podkręcić. Oczywiście potem jak Wiesz, facet myśli, że jest tak, a jest inaczej, to jest jak z paczką chipsów, która jest napompowana, jak otwierasz, to tam jest tylko na dnie chipsów, ale z tymi push-upami.
Tak. Tak.
Ale oczywiście tu śmieszkujemy, niemniej lepiej w tą stronę, poczekaj, lepiej w tą stronę, niż jak ona ma.
A jak ty schudniesz na przykład, albo ja mam ten wątek z chipsami. Jak ty schudniesz, to czy na przykład będziesz miał taki sztuczny brzuch, żeby potem robić taki właśnie show, że a niby dalej ten i nagle boom, kaloryfer.
Show. Dlatego teraz zasłaniamy się komputerami. Wiesz, ja się zasłaniam, tak, czyli nie widać.
Cwanie. Cwanie.
Nagle wrócimy do telefonów, powiedzą, o, Kacper, to już kto inny z tobą jest w programie.
No.
Dobra, ale wracając do...
Pameli.
W ogóle wiesz, co wczoraj odkryłem? Nie wiem, czy wiecie, jak nazywa się taka wada wymowy, kiedy nie mówicie literki ry, jak rower. Wiesz, jak nazywa się ta wada?
Kacplowanie?
Nie. Nazywa się reranie. Jakim trzeba być skurczysynem?
Jak?
Reranie. Tak, wada, kiedy nie mówisz literki ry.
Ale agresywnie coś to wymyślił, tak w zasadzie, żeby kogoś... No.
Rada, jak nie mówisz literki ry, nazwa tej dolegliwości, tak to mówię, może nie choroby, to jest reranie.
Reranie.
Wyobraź sobie, że ktoś, jak to osoba, która nie mówi ry, ma to powiedzieć, nie?
Reranie. Mhm. Mhm.
To jest coś strasznego.
Mamo, zasłałem łóżko. No to dobrze, synku, że zasłałeś. A teraz idę pojeździć łowełkiem.
<laughs> Muszę to powiedzieć, muszę to z siebie wyrzucić. My kiedyś mieliśmy pracownika,
Mogę z angielskiego coś, albo z francuskiego omelette de fromage.
dawno, dawno temu, który na spotkaniach z klientami z 20 lat temu, 15 na pewno, mówił, że poprosi do sprawdzenia schłodzoną wodę.
No.
Nie mówił ry i jeszcze miał w ogóle wadę wymowy.
No.
Ty nie masz, porozmawiałem z nim.
Aha.
I kiedy on prosił tą schłodzoną wodę, na co drugim spotkaniu pytali się, po co panu posłodzona woda? To było mega śmieszne. On rerał. Ale nie mógł być tego powiedzieć, <laughs> że ma taką dolegliwość.
Okej, rozumiem.
Musiał się domyślić.
Rozumiem.
Reranie. Ktoś, kto to wymyślił, to jesteś złym człowiekiem. Jesteś po prostu złym <laughs> człowiekiem.
Tak.
Jak mogłeś?
Nigdy już nie będziesz w Happy Newsie omówiony.
Nigdy. To była taka tylko informacja.
Dobrze. Więc Pameli życzymy zdrowia i cieszymy się, że coś robi z tym wadą i obraca to w zaletę, tak?
Tak.
Tak. Dobrze.
Czyli lepiej nie mieć mniejsze i udawać większe niż większe, bo tego się nie da ukryć. Chyba tak, nie? Tak jest taka konkluzja? A, spuśćmy zasłonę milczenia.
Może być. Może być taka twoja konkluzja.
A, w ogóle widzieliśmy, że spodobał się pomysł Happy Meetingu. Także podkręcamy dzisiaj również, że myślimy o tym.
Okej.
ZUS, a nie, zanim ZUS. Mieliśmy już dwie sytuacje, w których ktoś dostał na swoje konto duży przelew pieniędzy. Raz Google pomyliło się na jakąś kwotę kilkuset tysięcy złotych.
Tak. Tak?
Czy ktoś musiał oddać? Musiał oddać, mimo że to się sam dopominał, że chce oddać.
Tak.
Potem mieliśmy sytuację od ciebie, że pracownik dostał 168 pensji jednorazowo na konto.
Tak. Tak. Ja też mam taką sytuację personalnie.
Ok.
No.
A teraz mamy sytuację całkiem świeżą, całkiem niedawno, parę tygodni temu, ZUS Przez rok nie zauważył, że wypłacał nienależne tysiące złotych emerytowi i czy emeryt musiał oddać te pieniądze, tak jak wcześniej w Google'ach i jak wcześniej w Indonezji czy gdzieś tam?
Znaczy nie z pensjami, tylko dostałem miesiąc.
Nie musiał!
Otóż nie!
Nie musiał! Nie musiał oddać tych pieniędzy. Okazało się, że emeryt dostawał co miesiąc ponad 10 tysięcy złotych, powinien dostawać połowę mniej.
Aha.
I po roku, kiedy wyszła kwota z tego 68 tysięcy złotych, ZUS upomniał się o swoje, powiedzieć: halo, halo, emerycie, nie możesz sobie tak żyć w luksusach, opływać do statku za 10 tysięcy, oddawaj, oddawaj hajsy.
No. Tak, oczywiście. No.
Emeryt mówi, ale chwila, wy się pomyliliście, wy wysyłaliście i jakby do widzenia.
No. No. No.
I uwaga, i ZUS miał rację. Z perspektywy prawa powinien oddać te pieniądze, które mu się niesłusznie należały.
Tak.
Ale ZUS w całym swoim poukładaniu i dopracowanych do perfekcji procedurach co miesiąc wysyłał mu decyzję do tej emerytury, którą mu przelewali tą ekstra.
No.
Bo on był na wcześniejszym emeryturze, nabył praw emerytalnych i oni wypłacali i tą wcześniejszą, i tą aktualną.
No.
I papierki się zgadzały, to znaczy i na tamtą miał papierek i co miesiąc dostawał papierek z ZUS-u, że legitnie dostał pieniądze na konto.
No.
Więc nie musiał sprawdzać, czy te pieniądze się mu należą, czy nie, bo stwierdził, że mu się należą.
Czy go zmylili, a potem ciężko, żeby oddał pieniądze, jak już je wydał, więc wprowadziliby go w niefajną sytuację finansową.
Ponieważ oglądają nas też osoby na TikToku, wiadomo, że tam są mądrzejsi od nas
No. Oczywiście.
Nie sądzę.
i na pytanie, czy powinien oddać, czy nie, zawsze, zazwyczaj jest, że nie powinien, trzeba zabrać i uciec z kraju.
Mhm.
Podpowiemy od razu, że ucieczka z kraju z 68 tysiącami to nie jest najlepszy pomysł. <laughs> Chyba że masz miejsce, gdzie zainwestujesz te pieniądze. Natomiast co się dzieje? ZUS mówi, a nie oddasz? Nie oddasz? Nie. Dobra, to do sądu. I sąd mówi, racja ma ZUS. Proszę oddać pieniądze. Emeryt mówi, idziemy dalej. Kolejna instancja, przygląda się sprawie, mówi, nie, nie musisz oddawać. Kasacja wyroku. I <clears throat> to jest happy news, dlatego że ktoś przez rok dostawał kasę przez czyjś błąd korporacyjny.
Mhm.
W ZUS jest taki bałagan i takie pieniądze, których nie odzyskamy, że nie jest mi w ogóle szkoda ZUS-u i tobie pewnie
No ale poczekaj, to nie jest tak, że teraz my powinniśmy wszyscy pozwać ZUS za to, że nas okradł?
można by było iść w tym kierunku.
No.
Natomiast sytuacja jest taka, że emeryt ze swoją emeryturą powiększoną o 68 tysięcy, no wszedł do, słuchajcie, elitarnego grona emerytalnych kryzysów. Dlatego, że nie wiem, czy wiecie, ale średnia emerytura w Polsce wynosi ile?
No. Średnia.
Ile?
Czekaj, mogę?
No.
Średnia.
Tak, brutto.
O Jezu, ja nigdy nie wiem, jak to się liczy te brutto w tych emeryturach, ale dobra.
Ja też nie.
Brutto. Mogę netto?
Tak.
300.
3100.
A myślę, że mniej. Nie, netto.
2700 brutto.
No okej. Czy jednak ta mediana jest niekorzystna w tym przypadku?
Pomogę ci. Czyli gdzieś 1800, 1900. O, bardzo niekorzystna.
Czyli myślę, że więcej jest takich trochę kozaków, ale nie ma takich.
Nie. To drugie pytanie, jak nie czytałeś artykułu.
No.
Ile wynosi największa emerytura w Polsce?
Największa. 13 200 netto.
22 tysiące złotych.
O, netto.
Nie jest napisane, czy netto, czy brutto, ale w przypadku tego emeryta to jest dużo na pewno.
Aha, okej. No to wszedł do topu, no.
Mieszka w Poznaniu, ma 78 lat w tej chwili.
Poznańskie korzenie, a wiemy, poznańscy są tacy, że liczą dudki.
Liczą, liczą. No ale słuchajcie, pan przepracował 58 lat na rynku pracy pozostawał i był informatykiem, więc nie zarabiał najgorzej.
Super bonus od życia, bardzo dobrze, ja się cieszę.
No nie?
Ja jestem zachwycony.
Znaczy, zachwyceni jesteśmy tym, że jeden pan dostał 68 tysięcy więcej i drugi ma 22 tysiące emerytury.
No. Mhm.
Przerażająca jest ta wcześniejsza informacja, że średnia wynosi 2700.
No tak.
I są takie kryzysy na 10, 11, 15, a to oznacza, że są tacy, którzy mają 1000, 1200 złotych, nie?
No jest dramat.
Spróbujcie dzisiaj przeżyć za 1000 złotych
No nie, dobra, nawet nie mów.
miesiąc, nie?
Przestań. Natomiast jest tak, że ja chciałem powiedzieć, że mnie kiedyś ZUS okradł, <laughs> ale kogo nie.
Ale ci nie wypada.
Ale nikogo nie. Nie wiem, bo ja miałem przeboje z ZUS-em dosyć duże.
Ja też. Okej, ale pociągniemy, jak dzisiaj będziemy jechać na lotnisko, pociągniemy ten wątek ewentualnego pozwu do ZUS-u, że fajnie, że dostał pieniądze, ale z naszych pieniędzy, nie?
No. Mhm. No tak, no ale z naszych pieniędzy, nie? No.
Składamy się na pomyłkę ZUS-u? Czy ZUS ma jakiś fundusz swoich debilnych decyzji i tam jest jakiś część skład?
No.
Bo wiesz, że emerytura składa się z iluś tam tych składek.
Mhm.
Jak rachunek za... Ostatnio ktoś wrzucił z moich znajomych na Facebooka, jak rachunek za prąd, z czego się składa?
No.
Że tam jest jedna opłata jest za prąd, który faktycznie zużyłeś, a tak są opłaty, opłata od opłaty, opłata bo tak, opłata bo tak i tak <laughs> jest tam z kilkanaście pozycji.
Tak. Tak jak z paliwem, nie?
No, także brawo ty. Nie wiem, gdzie to było, ale coś mi się kojarzy, wschód Polski. Business Insider podaje to info. A nie wschód, przepraszam. Potężne miasto z własnym lotniskiem. Radom.
Pięknie.
Brawo Radom, brawo ZUS w Radomiu i fajnie, że to cię przeciupaliście.
Tak jest. Dobrze, to lećmy do czegoś pozytywnego, co jest negatywne według niektórych.
O.
Ja cię zapraszam do kolejnego newsa, bo widzisz, ten emeryt dostał za darmo dodatkowe pieniądze.
A, no.
Są pracownicy jednej firmy, którzy dostali za darmo po czekoladce, symbolicznie. <clears throat> No i teraz taka jest afera, pewnie słyszeliście, bo dosyć dużo o tym jest mowy.
Na pewno słyszeliście, na pewno słyszeliście. I na pewno wśród naszych widzów, może nie, ale wśród społeczeństwa jest pół na pół, nie?
To jest jak wojna, to jest jak COVID, to jest po prostu jak pandemia.
Jak Smoleńsk.
Dzieli to ludzi.
Jak to, czy Jarek powinien mieć żonę?
Natomiast sytuacja jest prosta. Pewna firma w ramach święta, które jest 3 marca, które to jest uznane za Dzień Uznania Pracownika, stwierdziło, że w takiej ogólnodostępnej przestrzeni da takie kartki z podziękowaniami i symbolicznie po jednej czekoladce.
Merci.
Merci. O tyle to trochę śmiesznie wygląda, że te czekoladki są tak ładnie zapakowane, że jedna czekoladka jest tak zapakowana, więc jest to takie nietypowe troszkę.
No, widzicie teraz.
Natomiast większość pracowników, mam nadzieję, że większość, to jest mój strzał, bo się uśmiechnęło, wzięło czekoladkę i gra. Natomiast ogólnie spętała się afera na cały internet, że to jest premia, że to jest uznanie pracownika, wyróżnienie go jedną czekoladką, że jak tak można, że 50 groszy inwestują. No i mamy tutaj cały o tym artykuł, czy tak było, czy tak nie było. Na końcu jest odniesienie się do tego samej firmy, to wam potem pokażemy, jak to wygląda. Natomiast tak właśnie
A firma się odniosła już, tak? Bo mieli wydać jakieś oświadczenie, mieli wydać właśnie.
wydali, jest na